Witamy razem z Natalią wszystkich.
Dzień dobry wszystkim.
Dzisiaj tu jest odkład. Podłożona była matka Vulcan, Buckfast Vulcan od Pawluka dwudziestego drugiego maja. No i spróbujmy zobaczyć dzisiaj. Do, o, do tego nawet zostawiłem klateczkę, że Vulcan.
Mhm. Mhm.
Tak. Zdejmę to.
Mhm.
Ok.
No już budują.
Jest teren nie, nierówny, dlatego podkładamy sobie coś pod nogi. I w sumie tutaj jest korpus z węzą dany, bo wystąpił wielki pożytek.
Mhm. No tak.
Jest lipa, jest siana facelia w mieszance, no i spać w lesie występuje.
Mhm.
I już raz, dwa, trzy, już są ładne rameczki. Chciałabyś zobaczyć?
Mhm.
Ja troszeczkę tak poprzesuwam.
Mhm, chętnie.
Dobra, i to wyjmij sobie.
Mhm. Którą?
Ja ci troszkę usunę się.
Tą?
Tak, poczekaj, zobaczę, czy dobrze nagrywa.
Okej.
Troszeczkę obniżę na same ręce i korpus.
Mhm.
Dobrze. No tak, nie bój się, one tam od spodu mogą przylepiać.
Mhm. O, była przyklejona.
No i teraz yy, tak, jak chcesz sobie spocząć czy coś, to ale nie, nie na pszczełkach, tylko są na drugiej stronie się to robi.
Mhm. A nie, bo pszczółki. No tak.
I przeglądasz.
No jest, tak już. A tutaj już poszywają.
Tak. Tak, poszywa, poszywają.
Mhm.
Zobacz sobie drugą stronę, co tam słychać.
Mhm.
Tak, ma, mają swój nakop. I teraz tak, żeby sobie zrobić luźno tutaj, ta ostatnia jest jeszcze z węzą, poczekaj.
Tak. Mhm. Mhm.
Odkładasz sobie i przesuwasz. I wtedy możesz tutaj sobie brać za koleją dawać te ramki, które przeglądasz, dobrze?
Mhm. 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 Tak. I co, teraz kolejną? Dobra.
Jak się trzyma, to dłutkiem.
To dłutem. Mhm.
Znaczy tu się trzyma dobrze, tylko teraz od dołu, więc że od, od dołu przykleiły, to trzeba troszeczkę tak, wiesz.
Tak? No tak. Mhm, poruszać.
No i zobaczmy, bo już widzę, ja już wi widzę, co tam się dzieje na tej ramce, a ty oceń, dobrze?
O, już tutaj tam przykleiłem miodem nawet. Dobra. O, wyciągamy. A, czerw.
Czerw. I teraz jak jest czerw, to może być też i matka, tak?
Kryty tu. Mhm. Aha.
Więc patrzysz po pszczołach, matka jest znaczona,
Mhm. No i z opalitkiem. Nie widać.
nie jest opalitkiem, bo,
Aha, ale znaczona, okej.
bo Pawluk nie sprzedaje ani z opalitkiem, ani, ani nie znaczy.
Mhm.
Więc ja ją tutaj znaczyłem.
Ja jej nie widzę.
Też nie widzę, więc wkładasz na bok, ale piękna rameczka, tak?
No, a widzisz, tu od dołu jest miód.
Tak.
No. O.
Sekundkę.
A i pszczółki tam będą.
No. Dziką zabudowę sobie zrobił.
Tak. Jak zdejmiemy ten korpus, to będzie trzeba
Mhm. A, bo tutaj to do tego miodu się tam klei.
tak, wziąć tam troszkę oskrobać, wiesz?
Usunąć to. Mhm. No to też czerw.
No i też czerw mamy. I patrz za matką.
Mhm. Mm.
Ma, ma kropkę zrobioną niebieskim opalitkiem.
Też nie widzę. Hm.
Ale nieraz była taka malutka kropeczka, mogę?
Mhm. No, zobacz.
Że nieraz na pierwszy rzut oka nie widać, wiesz?
Mhm. No tak.
I tu jak są na dole te pszczółki,
Mhm. O, pszczółka.
to wiesz co, dasz mi, no ładnie, nic ci nie zrobi.
Patrz, po mnie pszczółka. O. E, co, dać w dół tylko?
Dudko, tak.
No, proszę.
Ja pomalutku to zeskrobię, szybciutko. Będzie lepiej tam. Tak. O, patrz jak się pszczółka, dobra.
Psiknąć czy?
Weź tutaj troszeczkę puknij. Dobra.
No. Idą?
Ono, ono dymem lepiej schodzi.
Mhm. No, wejdą.
No tu położymy, one sobie zaraz stąd pójdą.
Wejdą, tak.
Dobra. O, sobą przykleiła mi się.
Mhm. A te, co tak siedzą dzióbkami, to one odwirowywują ten miód? Jak tak siedzą w środku w gnieździe? Znaczy w komórce. No tutaj może ich nie ma, ale...
Nie, nie, one, one po prostu korzystają teraz z tego miodu.
Czy... Aha, czy pobierają pokarm?
Tak.
Okej. Okay. Pszczółki, chodźcie stąd.
Dobrze. A połóż tam i będzie spokojna głowa, tak?
Ono za tym.
Tak. Tutaj widzimy coś, czy puste?
Nie, coś tam jest.
Dobrze. Przepatrzyć dobrze.
O, patrz, chodziło mi o to, że tutaj, nie? Na przykład tak siedzą.
Tak.
To one pobierają teraz.
Tak.
Okej.
Ewentualnie dają. Bo to jeszcze trzeba ocenić.
Mhm. Mhm. No, to to.
Bo niektóre przynoszą, wiesz?
A, no to.
No i tu mamy już w zasadzie dobrze.
Mhm.
Ja tą, ten korpus przełożę niżej.
Mhm. Tę ramkę z węzłem dodać tu gdzieś? Tu do tyłu, czy nie?
Tamta niech rameczka będzie. Nie trzeba nic zrobić.
Okej.
Można, ale nie, później na samym końcu, dobrze?
Mhm.
Nie, nie jest ciężki. Pójdzie tutaj na trawkę. I tu pasował e, właśnie dym.
No. No.
Troszeczkę, żeby je zgonić. Ale zacznij od tej rameczki.
Mhm.
Wyjmij ją delikatnie, a ja pójdę zrobić podkurzacz, dobrze?
Mhm. Dobra. Zobaczymy, co tutaj się dzieje w ulu.
Tak, no to proszę Państwa, mój pierwszy samodzielny przegląd ula. <laughs> Podnosimy ramkę i węza. Wyjąć też tą z węzą?
Tak, daj tam na bok, dobra?
Okej. Pszczółeczki.
Może iść z pszczółkami.
Tak?
Tak, tylko żeby jej tam uważać, żeby nie było.
No dobra.
To tak ruchami takimi, wiesz, pobocznymi.
Pszczółki, pszczółki. Pszczółki. Żeby nie zgnieść jakiejś pani przypadkiem. Okej. Tutaj podniesiemy. Z tej strony, z drugiej strony. Oho. I tu już cięższe. I mamy nektar. Tak, już poszyty nakryt. Pięknie się uwijają. A tutaj te małe pszczółki to są młode pszczółki.
Tak, tak.
No, piękne, piękne.
Jak ona już zaczęła czerwić. Dobrze, widzisz, co się robi?
No. A, uciekają.
Delikatnie, tak, uciekają.
Mhm.
Nie straszymy, znowu nie robimy
Mhm.
takiego dymu wielkiego. No nie chcemy też stworzyć takiego stresu, paniki.
O.
Popatrzcie, to ja później sobie rączki umyję.
To się troszkę...
Wybieram tu, gdzie pszczółek nie ma.
Dobrze.
Tak, za chwileczkę.
Mhm. A, bym sobie zrobiła.
Patrzcie, one tu piją, bo się otworzyło nektarek.
No, pewnie. A nie masz kraty odgrodowej, nie?
No, tu nie zakładałem dlatego, że to był odkład i ten odkład ma miesiąc.
Tutaj. No. Pięknie. O, no tak.
Chcesz sobie spróbować miodku, czy nie?
O, o, chętnie, chętnie, tylko <laughs> pod kapelusz.
O, popatrzcie, muszę ratować pszczółkę.
O!
No chodź tu, chodź.
Psiknąć jej wodą, czy?
To popsikaj po niej. Ona szybciej dojdzie do siebie.
Mhm. Mm, dobre. O nie, co tam barcie. Ty, ten wchodzi, ten co je pszczoły.
A widzisz.
Do ula chciał wejść.
One by go tam przegoniły.
No, pewnie tak.
Bo jak jest silny, silna rodzinka.
Mhm.
O, dobry.
Dobry ten miodek. Jeszcze z woskiem.
Z woskiem.
<laughs>
Tak, trzeba uważać na wosk.
Ale można zjeść.
Można.
Hmm.
To nie jest trutka. Co jest, paniusie?
Chyba w ogóle niektórzy tak do żucia używają wosku.
Możliwe, nie wiem.
Mhm.
Dobra. I troszeczkę ich po, po, poprzeganiam, bo wiesz, to szkoda przy, przycisnąć pszczółek.
Mhm. No pewnie.
Trzeba to delikatnie robić. Jasne, że to jest ktoś jak ma Dużo pszczół, no to może się tak nie rozczula, ale u nas nie ma tego, nie ma dużo pszczół. Poczekaj, poczekaj, bo tu pszczółeczka mi się
Siedzi w środku.
nie idzie na trawkę. Tą też popsikać. I tutaj ją damy do tego korpusu.
Chciałam się podrapać po czole, a tu kapelusz.
Dobra. <laughs> No właśnie.
<laughs>
Yy, teraz tak. No to przesuwaj tutaj tym dudkiem, zaraz go umyję.
Mhm.
Przesuwa się w tą stronę, wiesz? Tak.
Mhm. A.
O, patrzcie.
Okej.
Fajna metoda, nie?
Tak.
Poczekaj, wy, wypłukam to, bo, bo był miodu.
Dobra.
Pszczółeczkę od razu ratujemy.
Mhm.
Dobrze. I żeby się nie lepiło, dłuto. Dobrze, masz przygotowane.
O, o weź mi ten podkurzacz, proszę, dziękuję.
O, przepraszam.
O, wyciągamy.
Yy, chwytaj pewnie, żeby nie spadło.
Tak. Nie, raczej nie powinno.
Dobrze, tutaj też nieraz się, jak są pszczoły, to się tak robi troszeczkę, wiesz?
Ej, pszczółka, pszczółka. Aha, i one uciekają.
Tak, i uciekają. I oceniasz sytuację.
Mhm.
Ja zobaczę, czy się nagrywa.
Tak. Y, nakrop i czerw.
Tak, jakbyś mogła troszkę tak do kamery, to by oglądający też widzieli.
Tak, już pokazujemy.
Mamy miodzik, mamy czerw yy, i mamy tu coś trzeciego.
Mhm. Tak. I y, chodzącą pszczołę <laughs> po palcu.
Pierzga. Pierzga, widzisz?
A, pszczółka. Tak.
Nie bój się.
Gdzie jest pierzga?
O, w tych komórkach.
Aha, tak.
Widzisz?
Tak.
I nawet jest już ciemna i coraz ciemniejsza.
Tak. I one w różnych kolorach składają.
Tak, bo jest różny pyłek, tak, z różnych kwiatów.
Z różnych kwiatów. Mm.
Dobrze mówisz.
Mhm.
I przygląda, jak przyglądasz się, oceniasz, czy jest matka, bo jest czerw.
Tak. Nie ma.
Nie ma.
Nie widzę.
Tak jest. I kładziesz przy, bliżej tam. O tak, właśnie jak ty.
Okej.
I teraz odsuń sobie trzecią ramkę, czy już czwartą nawet.
Mhm.
Nie tak?
A, za tą tu.
Włącz tak i zrób dźwignię.
No. A, takie cudo.
I tu,
Pszczółeczki.
tam dalej właśnie, bo tu byś...
Wiem, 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 tylko pszczółeczki.
Dobrze. I dźwignia. Dobrze. I teraz jest inny sposób, bo możesz tak brać, tak?
Mhm. Tak.
Dobrze jest. Tu mamy dużo miodu, ale pokażę Ci tylko, o co chodzi, że można też tak brać.
Okej.
Wtedy masz... Są takie specjalne uchwyty, mam go gdzieś, dawno temu kupiłem.
Mhm. Mhm.
No, popatrzcie, w oko mi.
Mhm.
Ale nie, żeby mnie atakowała, po prostu leciała tędy.
Mhm. No, parę czerwiu.
Ale coś tam widzę też.
A kulkę widzisz?
Przyjrzyj się do słońca.
Eee.
Widzisz dobrze? Widzisz larwy?
Mm.
Widzisz mleczko?
A, w środku widzę, tak. Tak.
Popatrz się.
Czerw otwarty.
Pięknie.
Tak, czyli czerw otwarty. I, i teraz jak się tak przypatrzysz, przyjrzyj się dobrze, po wielkości larw oceniasz, jakie są, czy najmniejszych to można ocenić od jednego do, trzeci, do trzeciego dnia.
No. Mhm. Mhm. To mi tak na trzeci wygląda. A tobie?
Tak. Drugi, trzeci.
Drugi, trzeci, no.
Ale tutaj, bo jest taka tendencja, że pszczółki, tu matka tu składa i robi taki coraz dalej, do, tak?
Mhm. Mhm. A, tak, tak, do zewnątrz.
I tu są najmłodsze po bokach, wiesz?
Mhm. Okej, no tak.
I jak tu przypatrzysz się, jeszcze mniejsze są.
To już są mniejsze. No tak, tu malutkie, to prawda.
Tak?
Tak, tak. A to jest pierzga, te, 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 te.
Tak, pierzga, popatrz jaka też kolorowa, aż fioletowa, nie?
Oj. No właśnie. Ale taka jaśniejsza.
Ja tu pokażę do kamery, ale tu jest, nie będzie widać, bo no, słońce jest w inną stronę po prostu, źle my się ustawili, ale już teraz nie będziemy przestawiać.
Mhm. No ale ramka to do wycofania.
I zgadza się, ale matki lubią takie ramki i bardzo chętnie czerwią w nich.
Lubią, lubią, lubią. Tak, no tak. To prawda.
I tak według mnie, oprócz tego, że już pracowana jest, czyli często wykorzystywana do czerwiu, yy, jeszcze się nadaje.
Mhm. Mhm.
Na drugi rok ją wycofam.
Okej. No miodnie możesz przełożyć.
Tak, oczywiście, bardzo dobry pomysł.
No.
Ale takie są, niektóre takie mam starsze, które są już y, pofałdowane ze względu na jakość no, wosku, no, który był wykorzystywany do węzy.
Mhm. Mhm. No. Mhm.
I popatrzcie, druga strona tak samo.
Mhm.
Jajeczka. I tu jajeczka, widzisz?
Tak. Super, tak.
Super. I wiesz, do czego się nadaje taka ramka?
Do wychowu matki.
Tak jest. Do, do ratowania innych, bo jest i jest pierzga, jest wszystko tu.
No tak. No tak, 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 tak. Mogą sobie wychować jeszcze.
Tak, dobrze, jedziesz dalej.
No, pszczółki, idźcie stąd.
Teraz już ci nie pomagam. Nie bój się pszczółek, bo to są młode pszczółki.
No one wiedzą chyba, że mają pójść. Mam nadzieję, że wiedzą.
Wiedzą. Po części, bo widzą zagrożenie. Owszem, nie, nie każda zwraca.
Pszczółko, idź sobie.
I tak.
Mhm.
To jest, weź sobie dym, dymku troszkę.
Idźcie, pszczółki. O, damy radę.
Ten, dobra, i delikatnie jedziesz do góry.
Ale pszczółeczka. Oj, co one tak się ukokoniły?
No bo jest, no temperatura już jest ciepło.
No tak.
U mnie jest dno zamknięte.
Mhm.
Zaraz ci pokażę.
Mhm. No, super.
U góry jest, yy, pajączki są, czyli tak zwany, robi się komin wylotowy do góry.
Mhm. No tak. Tak, tak, tak.
A tu jest yy, wkładka denicowa, bo tu jest osiadkowane.
Den... A, wkładka. Tak.
Ja od razu przypatrzę się, co na, siat, na tej wkładce widać.
Matki ja tu nie znajduję. Może jest, ale nie widzę.
Ale Destruktora nie widzę.
To dobrze.
Dręcza, no.
Dręcz, tak. To...
Dręcza. Varroa destruktor.
Tak, tak. E, widzisz matkę? Ja nie widzę.
Też nie widzę.
No, tu też nie widzę.
Mhm. Pokaż mi bliżej, mogę?
Mhm, mhm, mhm. Trzymasz ją?
Tak, tak.
Dobra.
Ty możesz sobie odsuwać już drugą.
Mhm.
No i co tutaj widzimy już też? Widzisz?
A, i otwarty i zamknięty czep.
Tak. A larwy są już, już duże.
No. Już duże tutaj duże.
Nawet do pięciu dni mo- można powiedzieć.
To już do wychowu by się nie nadawały.
Tak. Ale tu, tak jak mówiłem, im bliżej brzegu, coraz mniejsze.
Mhm. Mm, jaki piękny czep.
No widzisz. Dobrze.
I broda.
Tak jest. Brodę można delikatnie, jakbyś tak sobie oparła.
Mhm. Mhm.
Nie?
A, szczepać.
Tylko nad, nad tym.
Tak?
Trzymasz?
No, trzymam. Hmm, okej.
Nie?
Szczepano. A i mają pyłek na obnóżach.
Tak, czyli noszą pyłek.
Tak.
Pięknie. Ja zerknę jeszcze.
Zerknij, i z tej zerknij, i z tej zerknij.
Jak mi tu dymek się zale- zaletuje.
Mhm.
Położę go w tą stronę.
Faktycznie, ej, czy to jest? Nie, to jest truteń. Dobra. Myślałam, że matka, ale to jest truteń.
Poczekaj, przytrzymaj mi.
Mhm. Trzymam.
Dobra, bo nie chcę ich też krzywdzić, nie? Żeby ich zgnieść.
Puścić, czy...
Tak, możesz puścić.
Dobra. Poczekaj sobie. Hmm. Może się gdzieś schowała matula.
Tu larw nie widzę.
Mm.
Czyli przeszła się tam. Dobrze.
Mhm.
Nieraz taki mazak, jak jest nie tak w pełni zrobiony dobrze, to nieraz potrafią go na bieżąco zlizać inne pszczoły, wiesz?
Mhm. A, no tak. No ale też może chyba po ściankach gdzieś.
Zwłaszcza jak, wiesz, bo te markery, te flamastry,
Mhm. Mhm.
niektóre są bardziej intensywne, mają zapach, drugie nie.
A, no tak, no tak.
No,
No tak, to prawda.
pewnie te tańsze są typowo chińskie i z daleka ich czuć.
To dłutko jest fajne. Mi się podoba.
Fajnie, tak? No to wyjmuj. Troszkę można otrzepać. I tutaj też widzisz yy, pomalutku, tak?
Zobaczcie, ile czerwi.
Patrz za matką.
O, nie leci dym, prosiłabym cię. Aha.
Dobra, już. Widzisz, zmienia, zmienia kierunek.
O, dzięki. Nie widzę.
Ani ja z tej strony też nie widzę.
No. To jeszcze tu.
No ładna rameczka.
Ładne.
Możesz ją z powrotem delikatnie. Tutaj jak się nieraz skłębią pszczółki, to dobrze jest tak zrobić, wiesz?
Mhm. Okej. A, żeby uciekł.
A, ter, tak, żeby uciekły. No i do, dosuwasz od razu. I, I też tak robię, wiesz, jak jest za dużo pszczół.
Ale to dłuto jest fajne. Aha. No tak. Podoba mi się to dłuto. Jest dużo lepsze niż takie zwykłe.
To mówią, że to jest typ amerykański, wiesz?
Okej. No, całkiem fajne. Tutaj cięższa jakaś ramka. Z miodem pewnie.
Tak.
Hm.
No, ale jest i czerw.
Jest. Nie ma matki?
Tutaj nie, poczekaj.
A tu czy jest matecznik?
Zaraz zobaczymy. Poczekaj, bo nie widzę z boku.
No. Tu.
W którym miejscu? Tak. E, to jest matecznik, ale jak się on taki nazywa matecznik?
No.
Pusty. Wiesz?
Okej.
One robią niekiedy takie puste.
No. Tam nic nie ma.
Tak, nic nie ma.
No.
A to ja nieraz tak.
A po co one takie robią? Nudziłem się.
Jest, powodów jest kilka, ale nieraz mo może być prozai prozaiczny, taki naj...
Mhm.
trenują.
A.
Trenują przed wymianą matki. <laughs> Ale młodziutka matka. Nie, po prostu mają takie, takie tendencje.
Może wcześniej zrobiła.
Tak, mogła być, chociaż ja już też dawno tu nie patrzyłem. Patrzyłem, kiedy na daszku tam było napisane.
Gdzie jest daszek?
Jest tutaj sekundkę. O, powałka. trzydziestego pierwszego chyba maja.
No to kawał.
Patrzyłem jak, i no to było, to była data kontrolna taka, czy czerwi. I czerwiła, wiesz?
Mhm.
Bo ona jest dwudziestego drugiego maja.
Mhm.
To nie zawsze, wiesz, yy, od razu czerwią, dlatego że to...
O, dobra, spadaj, spadaj.
Dobra, nic się nie dzieje. Dlatego, że są podkładane do rodzin z innego gatunku pszczół.
No tak, no to.
Bo to jest Buckfast,
Idź pszczółka.
a tam były elgony.
O!
No, dobrze, dobrze, do, do góry, nie tak, nie tak, do góry, dźwignia.
O, dobra.
No, dasz rady to podnieść, tu już będzie miód.
A, może próbuj.
Próbuj. No, uważaj.
No, musisz mi pomóc.
Co tam się stało? No.
Zostałam urządlona.
No.
Jako, a weź mi go tak nie bijaj.
No tutaj na bok się powinno, ale mam małe pazurki.
Wiem, wiem.
Tak, matki nie znaleźliśmy.
Mm.
Tu jest już taki żelazny zapas, wiesz?
No.
Pszczoły sobie robią.
No, pewnie gdzieś jest matka. No nie było ani czerwu garbatego, czerw mały jest.
Tak, nie. Tak, tak, jest młody, młodziutki, otwarty czerw.
Więc matka jest. No.
Matka namykła, jak to się mówi.
Hmm.
Idzie boczkiem, boczkiem. Ja teraz szybciutko jeszcze przelecę jeszcze raz, dobra?
Okej. Okay. Też będę patrzeć, może się coś znajdzie. No ale może być też na ściankach albo na dnie. No, to jej nie zobaczymy.
Tak jest. Wiesz, że niektórzy znawcy mówią,
Mhm. Mhm.
że pięć sekund na szukanie powinno ci wystarczyć.
Mhm. Mhm. Czyli jak jest, to znajdziesz.
Patrzysz na takiej zasadzie ogól, ogólny rzut oka na całą ramkę.
No tak.
Patrzysz, to y, matka jak jest płochliwa, to szybko biega.
No w sumie tak.
Jak nic nie biega, to jeszcze masz dwie trzy sekundy na przelecenie tak y, orientacyjne, bo matka jest większa.
Mhm. Mhm. No ale to musisz mieć wprawę i tak wiedzieć, o, żeby trutnia nie...
No, no, no to jak to wszystko w każdej pracy.
No właśnie.
Tak, truteń, mo tak, truteń może zmylić, tak.
Na początku schodzi chwilę dłużej. Zwłaszcza takiego laika jak ja. <laughs>
No, ale pomalutku, pomalutku. Praktyka co czyni?
Mhm. Mistrza.
Tak jest.
<laughs> No, wyciągamy.
A to, te, wiesz, ten matecznik, nie będę go już tu upychał.
Mhm.
Dobrze. Niektórzy stosują taki łapak, wiesz, na środku. Mam ten łapak, tylko że nie jest dla mnie wygodny.
Mhm. Mhm.
Znaczy owszem, że ręce masz teraz y, ubrudzone, wiesz, bo, bo jednak jest, no jest ten y, kit pszczeli, nieraz miodu troszeczkę.
No, może trochę. Ale co robi ten łapak?
No nie brudził się tak, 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 tylko wbijasz tutaj w, od góry w ramkę, po, nie, poniżej belki.
Że wyciągasz go. Mm, okej. Aha. A nie spadnie? Mhm.
Robisz, robisz taki zacisk.
Mhm.
Ogólnie mi się podoba
Mhm.
ta rodzina.
Ładnie czerwi.
W miarę czerwi ładnie.
I miód, miód też nosi.
Tak.
Pierzgę ładnie.
By, był okres bez pożytku, więc jak na tę chwilę to sobie radzi.
No, to radzą pięknie. A tutaj ich dużo. I dużo takich małych pszczółek młodych.
Tak, bo się wygryzają cały czas.
Mhm. To jest tutaj?
To jest matka.
No to nie ma opalitka. Ani nie ma znacznika.
Nie, nie, nie. Przytrzymasz mi ją, tą ramkę?
Mhm.
I, i ja sobie pójdę po to.
Pani matko, proszę nie uciekać. Dopóki pszczelarz nie przyjdzie. Proszę czekać.
O, zbliża się tutaj niebezpiecznie do środka. Jest w środku mniej więcej.
Dobrze. Przytrzymasz mi to?
Nie bardzo.
A nie bardzo, to ja dobrze.
Dobra.
Gdzie to my? Tu jest mateczka.
Aha.
Ona się już zorientowała.
Aha, aha, wie co się święci. <laughs> Mhm.
Przytrzymaj mi to.
No ty ją już łapałeś pewnie, no nie?
Nie. Trzymasz mi, teraz to mi potrzymaj.
Nie? Trzymam. Trzymam ramkę, trzymam. O, tak, dobra.
I puszczamy ją.
Mhm. Weszła. Tutaj chodzi.
Widzisz ją?
Widzę, weszła tu. Wychodzi po na górze, weszła na dół.
Widzę, widzę.
Weszła między pierwszą a drugą ramkę.
Tak jest. No jest zaznaczona. Ale ten pisak trochę mnie zawodzi, bo już w drugim ulu widziałem, że, że się gdzieś starło.
Mhm, że się zmyło. Mhm.
Ale to będzie praktyka, żeby znowu łapać.
Mhm. O, mateczka.
<laughs> Następnym razem ty będziesz łapać.
Masz? Dobra. Nie, o nie, nie, to na trutniu możemy.
O, na trutniu możesz śmiało.
Mogę trutnia złapać. <laughs>
Chcesz sobie spróbować?
Hmm.
O, popatrzcie.
Uj!
No ja mam
Zdarza się to nic.
tą ręką, rękę mam felerną.
No. To może ich nie niepokoimy już.
Dobra.
Następnym razem. Ale to musimy im chyba wsadzić jeszcze węzeł. Czy nie?
Tak, tylko ułożę troszeczkę.
No. A to sykrybujesz?
Nie, już nie trzeba tyle.
Nie?
Tyle co jest, to jest dobrze.
Dobra. Dobra, dobra.
Widzisz, troszeczkę robię takie ruchy, żeby je przegonić stąd.
Mhm. Dobra.
I tą węzę może, można tu już ułożyć, nie musi być na ostatnim.
Mhm.
Niech pracują.
Mhm. O, ciężko tutaj.
I, wę i ramką też można tak, dobra.
No.
Ok. I teraz kładę. O właśnie. Uwaga.
Mhm.
Dobrze, teraz podniosę troszkę telefon do góry.
Jeszcze tutaj rameczka.
No, powkładać ramki w tą stronę, tak, tak.
Tylko w którą stronę ona była, pamiętasz? Tutaj. Mhm.
I może tu być.
Mhm.
Teraz tak. E, ja włożyłem, tak, włożyłem. E, też pasuje zamknąć tam, bo są upały, robią się.
No tak. Mhm.
Więc tam nie ma... Chociażby zostało, to też by się nic nie stało, bo jednak najgorsze jest gorąco od samej ziemi, które bije.
Mhm. No tak.
Dobra, tu mamy pszczółkę, naganiamy ją troszkę. I powałka i składamy ją.
Mhm.
To wszystkim serdecznie dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się, na razie, pa.
Pa, pa.